Straszne szczegóły na temat tych szanowanych muzyków. Są tacy muzycy, którzy są tak szanowani za swoje umiejętności, że nieco z przymrużonym okiem patrzy się na ich poczynania poza sceną. Łatwo jednak zapomnieć, że za tą całą otoczką kryje się po prostu człowiek, który często jest okropny. Przed wami pięciu artystów, którzy są ikonami, ale mają naprawdę sporo za uszami. Numer 5. Elvis Presley. Nie sposób opisać wpływu, jaki Elvis Presley wywarł na historię muzyki, więc przejdźmy od razu do sedna. Miał 21 lat, gdy stał się absurdalnie sławny dzięki sukcesowi Heartbreak Hotel. Wraz ze sławą i fortuną przyszedł podziw niezliczonych kobiet, ale według biografa Joela Williamsona był szczególny rodzaj dziewczyn, który Elvis lubił. Te naprawdę, naprawdę młode. Odpowiedni wiek na bycie dziewczyną Elvisa to 14 lat, a kiedy 22-letni mega gwiazdor wyruszył w te wczesne trasy koncertowe, zabrał ze sobą małą grupę 14-latek. Williamson twierdził, że był wielkim fanem łaskotek i zapasów, a także wszystkiego innego, co nie było związane z rzeczywistym stosunkiem płciowym. Przyszła żona, Priscilla, miała 14 lat, gdy poznała 24-letniego Elvisa, a to, co działo się za zamkniętymi drzwiami, jest przedmiotem dyskusji. To, co nie podlega dyskusji, to fakt, że po urodzeniu córki Lizy Marie stracił zainteresowanie nią, zamiast tego zabiegając o inną 14-latkę o imieniu Reka Smith. W Elvisie też było sporo przemocy. Wiele lat później był zaręczony z 21-latką, która twierdziła, że kiedyś wyciągnął broń i wystrzelił kulę w podgłówek łóżka, w którym spała. Guardian twierdził, że pomiędzy tymi głównymi związkami było mnóstwo innych, wiele z nieletnimi dziewczynami, które koniecznie musiały mieć bardzo małe stopy. Numer 4. Frank Sinatra. Frank Sinatra był ikoną na scenie, ale poza nią działo się wiele podejrzanych rzeczy. Porozmawiajmy o jednej z nich, jego temperamencie. Według The Telegraph był tak zły, że jedna z jego żon opisywała go kiedyś jako postać Jekyll and Hyde'a. I istnieje cała lista fizycznych starć, w które był zaangażowany. Po pierwsze, te, w których ktoś został poważnie ranny. Uderzył na przykład reportera w 1948 roku, ostatecznie rozstrzygając wniesione przeciwko niemu oskarżenia o napaść i pobicie. Przebywał w hotelu Beverly Hills, kiedy rzucił telefonem w przypadkowego biznesmena, który również tam był, no i złamał mu tym samym czaszkę. Prawie zabił swoją ówczesną żonę Avę Gardner, rzucając w nią butelką szampana tak mocno, że pękła umywalka w łazience. Sinatra zniszczył również szaloną ilość rzeczy, zwykle w przypływie złości. Rozwalał obrazy, wyrzucił źle działający telewizor przez okno w hotelu i rozbił radio samochodowe, gdy włączył się utwór The Doors. Niektóre rzeczy, które spotkał przedwczesny koniec pod jego butem, były również bezcenne, jak na przykład waza Ming, którą zniszczył w hotelu w Hongkongu.
Numer 3. John Lennon. Najpewniej znacie Lennona jako faceta, który śpiewał "Wyobraź sobie wszystkich ludzi żyjących w pokoju". Przed próbą naprawienia problemów świata były Beatles powinien prawdopodobnie uporządkować najpierw niezbyt spokojny bałagan swojego losu. Pomimo swojego hipisowskiego wizerunku, Lennon był facetem, który pozostawił po sobie szereg załamanych ludzi. Porzucił swojego pierwszego syna Juliana, gdy ten miał zaledwie 5 lat. Jak sam powiedział Julian, Lennon w zasadzie wyparł dziecko ze swojego umysłu, dając matce Juliana, Cynthii, tyle pieniędzy, ile trzeba było na szkołę, no i na ubrania, ale już nic poza tym. Być może jest to do zaakceptowania, gdy ledwo zarabiasz na życie, ale trochę nie do przyjęcia, gdy jesteś w zasadzie jedną z najsłynniejszych osób na ziemi. Mimo to pod pewnymi względami porzucenie Juliana przez Lennona mogło być błogosławieństwem. Kiedy Lennon był jeszcze z Cynthią, znęcał się werbalnie nad chłopcem z powodu najdrobniejszych rzeczy i pozostawiał stosy narkotyków w wielu różnych miejscach domu. Miał też również ciąg romansów. Praktyka ta przeszła też do małżeństwa z Yoko Ono, chociaż wydaje się, że Ono nie miała nic przeciwko. Być może najgorsze było jednak przyznanie się Lennona w wywiadzie dla Playboya z 1980 roku, że czasami bił kobiety w swoim życiu. Numer 2. Johnny Cash. W życiu Johnny'ego Casha jest wiele mrocznych rzeczy, ale porozmawiajmy o tym, jak okropny był dla kobiet. Książka Vivian Cash, I Walked the Line, to rozdzierająca serce opowieść o tym, jak nadal kochała swojego męża, nawet pomimo narkotyków i romansu z jego bardziej znaną drugą partnerką June Carter Cash. To Vivian urodziła mu 4 córki, wychowała je i trwała przy nim przy najgorszych aresztowaniach, ale Johnny przypisał wszystkie zasługi drugiej żonie. Za zamkniętymi drzwiami June Carter wcale nie miała łatwiej, pomimo bajkowego romansu przedstawianego publicznie. Biograf Robert Hilburn mówił, że był oszołomiony, gdy dowiedział się, że Cash zdradzał ją, gdy była w ciąży z synem Johnem Carterem. Było wiele kobiet, ale najbardziej bolesna zdrada to prawdopodobnie ta z siostrą June Anitą. John Carter mówił również o niezbyt idealnym małżeństwie swoich rodziców i powiedział, że uzależnienie jego matki od narkotyków i popadnięcie w paranoję wynikało z niemal ciągłego strachu, że Johnny znów zdradza. Strach ten rozprzestrzenił się na ich syna, który dorastał świadomy, że jego rodzina może rozpaść się w każdej chwili. Numer 1. Miles Davis. Jeżeli kiedykolwiek istniał człowiek, który ucieleśniał ducha muzyki, to właśnie był on, a jego duchem był jazz. Ale był też okropnym człowiekiem. Po pierwsze wspomnijmy o tym, że zwykł grać tyłem do swoich fanów i niech Bóg ma go w opiece, to był na tyle bezczelny, by do niego przypadkiem podejść. Do tego dochodziła szalona próżność, do tego stopnia, że potępiał krytyków muzycznych za pisanie recenzji, które wychwalały kogokolwiek innego, twierdząc, że chcą tym odebrać mu światło reflektorów.
Następnie były uzależnienia od heroiny i kokainy. Są też historie o sutenerstwie i jego obraźliwych relacjach z kobietami, które poślubił. Była żona Frances Davis twierdziła, że nie tylko się go bała, ale kilka razy uciekła z domu, przekonana, że ją zabije. W swojej autobiografii artysta przyznał się do tego całego nikczemnego zachowania i bicia swoich żon, a nawet przyznał, że pochwala mężczyzn bijących swoje żony i dziewczyny, bo przecież jakoś trzeba utrzymać je w ryzach. Jak widać, czasem lepiej nie poznawać zbyt wielu szczegółów z życia swoich ulubionych muzyków. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście usłyszeć jakiś dłuższy odcinek na temat któregoś z tych dzisiaj przedstawionych. Chętnie się podejmę. Klasycznie zostawcie proszę po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy i jeszcze tego nie robicie. No i co? Trzymajcie się, dobrego tygodnia na razie. Elo.